Cześć, witam Was bardzo gorąco ponownie na moim kanale. Nie wiem, gdzie patrzeć, bo nagrywam telefonem. Jak widzicie, jesteśmy w wiejskim domu. Przebywamy tutaj od poprzedniego weekendu. Będziemy do niedzieli. Więc dzisiaj taki luźny vlog. Pokażę Wam swoje rośliny, które już wyszły, więc warto zobaczyć. Jestem niezmiernie dumna, bo wszystko mi tak pięknie rośnie. Super zakwitły mi róże, więc pokażę Wam to wszystko dzisiaj. Będą też kosmetyki, oczywiście książka, serial, który oglądam na Netflixie, więc bardzo gorąco zapraszam Was do oglądania dalej. To jest taka stara balia i w tej balii mam surfinię. Kupiłam w Castoramie za grosze. One tak pięknie mi się rozrosły, że no, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Natomiast te bratki, które kupiliśmy w Biedronce, no też mi ich jeszcze szkoda wyrzucić, chociaż one już chyba tak trochę są zbyt duże do tej zielonej doniczki, którą tutaj mam. No ale na razie stoją, pięknie się prezentują, kolory obłędne, więc jeszcze zostaną. A tutaj mamy fuksję, też kupiłam ją za sześć złotych w Castoramie, zobaczcie jaka piękna. Cały czas kwitnie, przekwita, pojawiają się kolejne kwiaty. Bardzo ładnie to wygląda. Mam ją po raz pierwszy, chyba nigdy fuksji wcześniej nie miałam. Jeżeli szukacie fajnego kwiatka, to gorąco Wam ją polecam. Tutaj będzie albo rudbekia, albo jeżówka. Ja się na tym po prostu nie znam i nigdy nie wiem, która jest która. Natomiast tak, tę przesadziliśmy z, stąd, ze wsi. Gdzieś tam przy jakimś pustym miejscu sobie rosła. Wsadziliśmy ją w zeszłym roku na jesieni i teraz już zobaczcie, pojawiają się pierwsze kwiaty, więc będzie pięknie. Zresztą ona tak okazale tutaj rośnie. Natomiast ten mały kwiatek to też jeżówka, którą kupiłam na Allegro. Mam nadzieję, że mi wyrośnie, bo jak na razie jest jeszcze malutka, ale pokażę Wam tutaj, pojawia się na niej pierwszy kwiatek. Zobaczcie, więc mam nadzieję, że na drugi rok będzie już takim dużym, okazałym kwiatem. Róża, która miała być czerwona, natomiast <laughs> jest żółta. Mam ją od dwóch lat, chyba od dwóch albo od trzech. W każdym razie też bardzo ładnie się prezentuje, może tak się odwrócę, żeby było lepiej widać. Ja wszystko, jak Wam mówiłam, wszystkie moje rośliny podlałam kurzym nawozem. Bardzo ładnie mi rosną. Pokażę Wam czerwoną różę za chwilę, na której było niewiele pąków w zeszłym roku, chyba jeden albo dwa, a w tej chwili ich jest mnóstwo. Także bardzo, bardzo jestem z tego zadowolona. No to jest taka róża, która kwitnie też pięknie. Natomiast mówię, wolałabym, żeby była czerwona, no ale niestety pan, który mi sprzedawał, po prostu się pomylił.
I tu jest kolejna rudbekia albo jeżówka, którą też dostaliśmy tutaj od sąsiadki. Bardzo duży krzak, no bo to już była taka dosyć porządna karpa, więc też czekamy na kwiaty. Mam nadzieję, że bujnie zakwitnie i będziemy się nią w tym roku cieszyć. Natomiast ta piwonia niestety mi nie zakwitła. To jest wieloletnia piwonia, którą ja przesadziłam od swojej szwagierki. No nie wiem, co się z nią dzieje. W tym roku widzę, że piwonie u niektórych kwitną, nawet te, które kwitły wcześniej, nie kwitną, więc jest różnie. Ale obficie tutaj mi się, słuchajcie, zazieleniła, więc liści jest mnóstwo, no ale ja bym wolała, żeby były na niej kwiaty. No niestety nie kwitła. Nie wiem, czy nie posadziłam jej zbyt głęboko, więc postaram się ją podnieść. Możliwe, że to jest ta przyczyna, dlaczego nie kwitnie. A jeżeli nie ta przyczyna, no to może za mało ma słońca, bo ją posadziłam przy płocie. Od tamtej strony jest słońce, natomiast ona chyba woli takie pełne słońce, więc nie wiem, czy nie będzie trzeba jej po prostu przesadzić. Moja ogromna hosta, zobaczcie, jak ona pięknie się prezentuje. Ja chyba ją stąd też będę musiała zabrać, bo przy tym płocie ma tak trochę może już zbyt ciasno. Bardzo ją lubię. Ona naprawdę jest najładniejsza z tych wszystkich, które mam. Jest taka okazała, same powiedzcie. Zresztą dajcie mi znać w komentarzach, jakie rośliny lubicie, co wy macie, bo ja zawsze na te wasze komentarze czekam. A tutaj jest również piwonia, która została posadzona przeze mnie w tym roku. Kupiłam ją w Castoramie w Warszawie. Nie wiem, jakiego koloru będzie. Wydaje mi się, że takiego bardziej, mocniej różowego, bo ta, którą Wam wcześniej pokazałam, jest taka jasno-różowa. Taka klasyczna piwonia, jak to kiedyś rosły w ogrodach. Natomiast no, ta jest, jest maleńka, ale wyszła, więc mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie większa. A ta piwonia, którą widzicie, zakwitła. Słuchajcie, to właśnie to jest fenomen, bo mamy ją tutaj trzeci rok i ona nie kwitła. Natomiast ją w tym roku jesienią, w tamtym roku jesienią podnieśliśmy i zakwitła, więc wydaje mi się, że tamta, którą wam wcześniej pokazywałam, ta duża, też niestety jest zbyt głęboko posadzona i trzeba będzie ją podnieść. Miała przepiękne pąki, no teraz już ich nie ma, ale widzicie tutaj ślady po pąkach, więc pierwszy raz mi zakwitła i naprawdę no, byłam bardzo, ale to bardzo zadowolona. Cieszę się, bo no niestety myślałam, że będzie już skazana na straty, że nigdy nie zakwitnie, a tu się okazało, że podniesienie spowodowało, iż zakwitła. Natomiast ten kącik już widziałyście, to jest taki wiejski kącik, zresztą ten płot, który widzicie, też jest stary, bo my wychodzimy z założenia, że trzeba ratować to, co stare i nie chcemy tego płotu zmieniać na razie na nowy. Z przodu mamy nowy płot, natomiast z boku ten płot pozostał taki, jaki był i z dwóch boków mamy właśnie taki stary płot. No ale cóż, wracajmy do roślin. I jeżeli chodzi o rośliny, to tak. Posadziłam dalię, pamiętacie? Ja nie wiem, jeżeli nie widziałyście tego filmiku, to Was odsyłam, a jeżeli znajdę, to go podlinkuję. Pokazywałam Wam, że tu, tu jeszcze było chyba pusto, że, że posadziłam albo sadzę. W każdym razie tak, wszystkie dalie, które kupiłam w, Ros- w Lidlu, przepraszam, wyrosły.
Natomiast tak, te trzy, czyli ta, ta i ta, ta duża, którą widzicie, miały być mniejsze. Natomiast te z tyłu, ja Wam je bliżej pokażę, czyli ta i ta malutka, która słabo wyrosła, i ta trzecia, miały być wyższe, więc nie wiem, jak one tutaj mi się, nie wiem, co z nimi będzie, czy, czy wyrosną, czy będą jeszcze większe, nie mam pojęcia. Z tyłu macie malwy, które posadziłam w tym roku. Tę dostałam od mamy, natomiast te malutkie, które tam są z tyłu, to są moje, które trzymałam na parapecie, które wysadziłam z mm, nasionek. No, w tym roku są słabiutkie, ale powolutku sobie radzą. Natomiast za nimi rośnie onętek. To jest taka też roślina, która jest charakterystyczna dla wiejskich ogrodów i chciałam właśnie, żeby ten ogródek tutaj w tym miejscu, żeby ten trójkąt był taki właśnie wiejski. Tutaj rosną żurawki, mam ich kilka. Mam też takie kwiaty, które posadziłam właśnie, kupiłam je razem z tymi daliami. Coś mi tutaj wychodzi, jakiś pączek się pojawia, więc coś z tego będzie. Tutaj jest frezja, bo posadziłam też frezję, ale miałam je wcześniej w doniczce, bardzo ładnie mi rosły. Przesadziłam je tutaj i nie wiem, czy coś z tego będzie, zobaczymy. W każdym razie jedna będzie kwitła. Może chociaż jedna zakwitnie. Mam nadzieję, że tak będzie. Polecam jaśminowiec. Przepięknie kwitnie, pięknie pachnie, delikatnie, bo nie jest to taki typowy jaśmin, jaki jest charakterystyczny dla krajów azjatyckich czy afrykańskich. Natomiast jest to jaśminowiec, który też pachnie jaśminem, bo czuć jaśmin, ale delikatnie. Bardzo ładnie u nas kwitnie, mocno się rozrasta, więc mam nadzieję, że długo się jeszcze będziemy nim cieszyć. No w tej chwili jest jego rozkwit, więc warto go wąchać, przyglądać się na niego, bo jest rzeczywiście przepiękny. Tutaj tunbergia, co roku ją sadzimy w tym samym miejscu, bo to jest roślina jednoroczna. Ona ma tutaj pergolę, więc po niej się pnie. W słońcu tutaj wydaje się żółta, ale w cieniu widzicie, że te kwiatki właśnie są takie pomarańczowe. W tym miejscu posadziłam hortensję. Kupiłam w tym roku. Kupiłam ją tutaj na Podlasiu, bo tak naprawdę przeczytałam, że rośliny powinno się kupować i sadzić w tym samym miejscu, w którym się mieszka. No i tak zrobiliśmy w tym roku, kupiliśmy te rośliny, nie tylko ją, bo zaraz Wam pokażę inne, w Białymstoku, w takiej dużej szkółce, gdzie było mnóstwo roślin. Ten skalniak już widziałyście i na razie to był taki właśnie goły, no to było takie gołe miejsce, a już teraz zobaczcie, są rośliny. W centrum mamy brzozę. Brzozę, która jest taką szczepioną na pniu, ale ma ciekawe liście, bo jest to brzoza taka strzępolistna. Dalej mam tawułę, która kwitnie na różowo. Czosnek ozdobny, on już przekwitł, ale przepięknie kwitł. Szałwia, ostnica, Trawy, tutaj jeszcze takie inne. I lawenda. Mam dwie takie lawendy, jedna z tej, druga z tamtej. Widzicie trochę chwastów, ale ja pos-, posiałam tu jeszcze kwiaty i tak pielę, ale się boję, że w końcu te kwiaty powyrywam, bo wiecie, jak one wychodzą malutkie, to nie wiadomo, czy to jest kwiatek, czy to jest jakieś zielsko, więc na razie muszę uważać. I tutaj będzie jeszcze jedna hortensja. Rząd miskantów mojego męża, który jest z nich bardzo dumny, on uwielbia te miskanty. Chociaż ja bym wolała, żeby te miskanty rosły za brzozami, ponieważ ja mam przepiękne brzuski. No ale niestety w tej kwestii niewiele mam do powiedzenia, bo on się uparł, że te miskanty mają być z przodu, więc tak jest. No i tak na razie zostało. Zobaczymy, może coś jeszcze z nim przewalczę, żeby te miskanty dać z tyłu, a brzuski z przodu. Zobaczymy, czy mi się to uda, chociaż wątpię. No i moja róża, słuchajcie, jestem z niej bardzo, ale to bardzo dumna. Róża, która miała w zeszłym roku tylko dwa pąki, natomiast w tym roku, zobaczcie, ona wygląda przepięknie. Cudnie się tutaj prezentuje, przepięknie rośnie, ma mnóstwo pąków. Tych pąków będzie jeszcze więcej. Ona nie jest czerwona, ona jest taka w kolorze takim mocno różowym, fuksjowym. Natomiast jeżeli chodzi o klematis, to źle zrobiłam. Ja go posadziłam w zeszłym roku. W tym roku powinnam go przyciąć na wiosnę, tak żeby te pędy, które wyrastają, były takie grube, porządne. Natomiast te pędy są takie cieniutkie, że ja się obawiam, że, że one się po prostu poprzerywają. Nie przeczytałam, słuchajcie, nie zrobiłam tego dobrze. Nie wiem, co mam teraz zrobić z nim. W tym roku jest tylko jeden kwiatek, jeden rodzynek. No nie wiem, co ja z nim mam zrobić, z tym klematisem. Dajcie znać, jeżeli macie ten żółty klematis. On się nazywa, no właśnie też nie pamiętam, ale jest mrozoodporny, jest super, tylko no niestety nie wiem, czy tych kwiatów się pojawi więcej, czy będzie tylko jeden. W każdym razie klematis to troszeczkę porażka.
Teraz słów kilka o kosmetykach. Zacznę może od perfum, które bardzo lubię na lato. To jest Dolce Gabbana Light Blue Intense. Woda perfumowana, trzydzieści mililitrów. Kilka lat temu, znaczy powiem szczerze, wiele lat temu miałam Dolce Gabbana Light Blue w wydaniu wody toaletowej. Bardzo je lubiłam, naprawdę je uwielbiałam. One były trwałe, przepiękne. Natomiast teraz postanowiłam, że na lato zamówię sobie właśnie tę, tę wodę perfumowaną w wersji w Intense. Bardzo ją lubię, naprawdę jest przepiękna. Jeżeli lubicie wyraźne piżmo, bo tutaj jest wyraźne piżmo, takie dosyć mocne, to powinnyście być z niej zadowolone. Jeżeli lubicie takie perfumy owocowe, lekkie, chociaż ona nie jest taka bardzo lekka i przyjemna, nie jest taki cytrusik. Owszem, w otwarciu są cytrusy, wyczuwa się je, ale ona też przechodzi w bardzo, ale to bardzo elegancki zapach. Nie wiem, czy kiedyś nie kupię sobie większej pojemności. Tutaj na Podlasiu używam trochę innych kosmetyków, albo takich, które poużywałam na przykład i dokładnie je znam i testuję na przykład inne, więc boję się, żeby mi się nie zepsuły. Albo po prostu no, muszę podzielić i w Warszawie mieć inne, a tutaj inne. Przywiozłam ten aksamitny krem pod oczy marki Bosfera. On jest z kawą, przepięknie zresztą pachnie kawowo, ma nawilżać, regenerować, ujędrniać, wygładzać, zmniejszać cienie i muszę Wam powiedzieć, że on zmniejsza worki. Ja tutaj nie wiem czemu mam y, troszeczkę większe te worki czasami. Wydaje mi się, że to jest jakaś alergia na, na jakieś rośliny, bo, bo bardziej mi puchną oczy. Nie wiem, nie wiem dlaczego. W każdym razie ten krem bardzo fajnie mi się sprawdza. Ja go już sporo zużyłam i to jest duże opakowanie, dwadzieścia gramów. Go używałam w Warszawie również. Nakładałam go na przykład jako maskę, jak widziałam, że mam większe worki, czy jako krem dodatkowy, czy tak po prostu jako krem na dzień. Wydaje mi się, że on bardziej na dzień, bo niby nawilża, niby wygładza, ale to nawilżenie może nie być wystarczające na noc dla pań, które mają bardzo suchą skórę. Ja go również używam na noc, ale wiecie, to też zależy od skóry pod oczami. Natomiast jeżeli macie worki sińce, to powiem szczerze, że polecam Wam ten krem. On chyba nie jest drogi, ja muszę sprawdzić cenę, zresztą ja Wam podlinkuję, będziecie mogły sobie same sprawdzić. W każdym razie ciekawy krem, duża pojemność, naturalny kosmetyk. No i rzeczywiście wydaje mi się, że jeżeli chodzi o worki cienie, to się sprawdza. Serum, które też wykańczam, pokazywałam Wam w denku inne serum tej marki, dwufazowe, natomiast to jest rozświetlająco, rozjaśniające z witaminą C.
Takie dwufazowe, olejkowe, ale z jakimś składnikiem, który pięknie wchodzi w skórę. Tutaj nie ma tłustej warstwy. Panie, które mają mieszaną cerę, też będą z niego zadowolone. Jeżeli chcecie takie dobre, treściwe serum olejkowe, ale żeby też nie było takiej, wiecie, tłustej warstwy na twarzy, to to bardzo gorąco Wam polecam. Coś nie chce mi się wyostrzyć. Ja Wam podpiszę również. Bardzo ciekawy kosmetyk i na noc, i na dzień. I wydaje mi się, że też no, świetnie się sprawdza, że fajnie działa. Kiedyś w jakiejś paczce P R-owej od marki Bingo Spa dostałam serum takie przeciwzmarszczkowe, bardzo duże opakowanie, bo to jest aż sto pięćdziesiąt gramów i to jest serum z kwasem hialuronowym, aktywne, właśnie przeciwzmarszczkowe, serum gabinetowe. I muszę Wam powiedzieć, że używam tutaj, bo tak stało, stało, używałam innych, wydawało mi się, że, że inne są lepsze, więc stało sobie gdzieś tam na półce. Postanowiłam wziąć tutaj i zużyć właśnie na wsi, bo jednak szkoda mi go, bo ono jest naprawdę fajnie nawilżające. Można go używać pod roller, można go używać tak po prostu. Nakładam na twarz rano i wieczorem, w zależności od tego, jak mi się tam podoba. W każdym razie uważam, że to jest fajne serum, bardzo dobrze nawilża. Nie jest takie mocno klejące, troszeczkę się lepi, bo to jest serum żelowe. Pokażę Wam konsystencję. To jest taka konsystencja, ale nie biała, taka delikatnie mm, zaróżowiona, tak bym to nazwała. Jeżeli szukacie dużej pojemności, fajnego serum na lato, nie mówię, że robi cuda, więc tutaj też nie chcę, żeby to zabrzmiało jak reklama tego kosmetyku, absolutnie. W każdym razie nie jest to zły kosmetyk. Zawiera kolagen, elastynę, kwas hialuronowy i wydaje mi się, że jest to naprawdę przyzwoite serum. Od niedawna w Polsce są już sklepy Action i Deals. O tych sklepach już słyszałam wcześniej, ale w Polsce są chyba od niedawna, nie mam pojęcia. W każdym razie w Warszawie kilka sklepów tych marek się znajduje i ostatnio z mężem byliśmy w obydwu. Kupiliśmy sporo fajnych rzeczy i między innymi kupiliśmy tę pastę Aquafresh. Taką pastę miałam wiele lat temu, przywieźliśmy ją ze Szwecji. Potem, nie wiem, u nas tych past nie widziałam, nie pamiętam. W każdym razie dajcie znać, czy w naszych sklepach można dostać tego typu pasty. Ona jest rewelacyjna, słuchajcie. To jest bez porównania pasta z takimi, które możecie kupić w naszych sklepach Rossmann czy, czy innych drogeriach. Między innymi kupiłam też tam kawę. I ta kawa jest w saszetkach, bo ja mam ekspres tutaj na, w wiejskim domu, taki, że mogę również włożyć takie saszetki, ale niestety okazało się, że te saszetki są za duże do mojego ekspresu i po prostu, wiecie, urywam, wsypuję do zasobnika i robię kawę. I naprawdę bardzo fajna, przyzwoita kawa, dobrze smakuje. I jeszcze dwa kosmetyki do włosów. Ja już o tych kosmetykach, kosmetykach Wam mówiłam. To jest marka Goldwell i to są dwa kosmetyki, odżywka taka fioletowa i szampon. Dla tych, którzy chcą sobie ten kolor włosów, na przykład taki żółtawy, ochłodzić. I pamiętam, jak o tym Wam mówiłam, że u mnie się nie sprawdza, że no, pieniądze wyrzucone w błoto.
Natomiast teraz po farbowaniu innej fryzjerki, bo kolor włosów robiłam gdzie indziej, wydaje mi się, że one działają. Może to zależy od farby, na którą się nakłada. To znaczy one mi nie robią takiego mocno chłodnego, słuchajcie, odcienia tych włosów, ale tak sprawiają, że one są takie, takie bardziej beżowe, nie żółte. Byłam w szoku ostatnio, bo tak <laughs> źle o nich mu powiedziałam. Natomiast te kosmetyki oczywiście kupiłam sama, więc też chcę, żeby to było wiadomo. Natomiast one się zaczęły tutaj, o dziwo, sprawdzać. Co jeszcze? Nie przesuszają włosów. Natomiast jedna rzecz, którą mam, za chwilę Wam pokażę, którą kupiłam za duże pieniądze, no zbyt mocno mi się nie sprawdza. A chodzi mi tutaj mianowicie o, mar- o maskę marki Kerastase, fioletową, którą kupiłam za ponad sto złotych, bo przeczytałam, że ona pięknie niweluje żółte tony włosów, że na, zarówno na jasnych, jak i na tych ciemniejszych działanie jest widoczne. Powiem tak, owszem, jest delikatnie widoczne, nie mówię, że ona w ogóle nie działa, natomiast nie powiedziałabym, że jest to jakieś działanie cudowne. Ta maska, która kosztuje siedemnaście złotych czy dwadzieścia złotych ze Slickline, to jest maska blond, działa podobnie, z tym, że ta może trochę bardziej przesusza włosy, natomiast jeżeli chodzi o działanie, to naprawdę nie widzę różnicy między maską Kerastase a maską y, tanią. Jeżeli chodzi o pozycje książkowe, to powiem szczerze, że ostatnio nie mam szczęścia tak za bardzo do książek. No ale pokażę Wam to, co mam. Y, Natalia de Barbaro i to jest książka Czuła Przewodniczka. Książka, która pomaga jakby dojść do, do siebie, tak? Która pomaga odnaleźć się w wielu sytuacjach, zrozumieć też siebie, swoje działania, dlaczego jesteśmy tacy, a nie inni. Nie doczytałam jeszcze do końca, więc nie wiem, co mogę o niej powiedzieć, czy rzeczywiście ona pomaga, czy dajemy radę na podstawie tej książki zmienić swoje postępowanie, bo chodzi tu o to, żeby też się zmienić, żeby na inne rzeczy spojrzeć, natomiast nie roztkliwiać się nad innymi, czyli tak jakby, nie wiem, podniesienie kobiety na duchu, dodanie jej pewności siebie, zmianę może jakąś w swoim życiu. Tutaj mam thriller, Zanim powróci strach. Zaczęłam czytać, ale nie wiem, czy doczytam do końca. Niby to jest bestseller, ale mnie jakoś tak ta książka za bardzo nie pociąga, powiem Wam szczerze. Natomiast seria Paulina Świst to jest taka książka w stylu trochę Greya, ale bardziej ambitna, kryminał. To jest trzecia część serii. Ja już dawno temu czytałam dwie pierwsze, teraz wypożyczył mąż, przypomniałam sobie o niej i trzeciej chyba nie czytałam, więc to jest trzecia część i tę trzecią część zaczęłam. Zobaczę, czy dobrnę do końca.
A jeżeli chodzi o Netflix, to znowu zaczęłam oglądać od początku serial Downton Abbey. Ja go oglądałam kiedyś albo na Kanał Plus, albo na H B O, nie pamiętam. Wróciłam do niego, oglądam od początku, bardzo mi się podoba. Jeżeli nie oglądałyście tego serialu, to bardzo gorąco Wam polecam. Jest chyba sześć sezonów, również jest film taki jednoodcinkowy. Oglądałam wszystkie, uwielbiam. Z przyjemnością wróciłam do oglądania i Wam również gorąco polecam. Majenia zaanektowała sobie fotel, proszę bardzo, jaka panna sobie siedzi i obserwuje, komu dobrze, tak? To jest taki stary skórzany fotel, ja sobie go położyłam na niego taką narzutę, żeby było cieplej, bo skóra nie jest, znaczy żeby było tak przyjemniej, milej, bo skóra nie jest zbyt dobra. I Majenia sobie tutaj leży, obserwuje, tak? Uwielbia to miejsce. Sama wskakuje. Czasami na wersalkę jej się nie chce wskoczyć. Czeka, aż ją wniesiemy, a tutaj proszę bardzo, jak sobie pięknie poradziła. I to już wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Do następnego filmu, buziaczki, cześć, Majka tupie. Przyszła zjeść swoją kostkę. Ona bardzo lubi takie kości na zęby, żeby nie zachodziły kamieniem, więc zaraz jej dam. Cześć moi kochani, pa!